Witam i zapraszam Was wszystkich serdecznie na nasz najnowszy film na temat polityki, który odpowiada na wiele pytań, co nas czeka, ponieważ sprawdziło się tak dużo ostatnio moich przepowiedni, nadmienię tylko, że sprawdziła się przepowiednia, że konflikt Iran-Izrael nabierze większego tempa i tak się stało, że NATO zaatakuje Rosję i też tak się stało, bo Władimir Putin potwierdził, że ostatnie ataki na Rosję przeszły przez koordynację służb natowskich. Sprawdziła się przepowiednia o tym, że nad Polską będzie wyłączany G P S, będą utrudnienia, które spowodują utrudnienia życia Polaków i ostatnie wydarzenia z dronami, z tym, że samoloty muszą lądować na innych miejscach, na innych lotniskach, stała się faktem. Sprawdziła się przepowiednia o trzęsieniach ziemi w Polsce i przed nami jeszcze trzęsienie ziemi we Wrocławiu i w innych miastach w Polsce. Sprawdziła się przepowiednia o trzęsieniu ziemi w Turcji. Sprawdziły się przepowiednie o tym, że trzęsienia ziemi będą występować teraz bardzo często. Sprawdziła się przepowiednia o tym, że,
Że będą superkomórki burzowe, które będą tworzyły błyskawiczne powodzie w Polsce i na świecie.
Sprawdziła się przepowiednia też o tym, że pan Trump nie jest żadnym siewcą pokoju, tylko będzie siewcą wojny i że już wywołał dwa duże konflikty. Przed nami konflikt jeszcze z Chinami i konflikt jeszcze w Azji. Tutaj będzie chciał rozsypać Indię i później dojście do trzeciej wojny światowej oraz też tutaj kolejna przepowiednia o wojnie domowej w U S A, której, której początki już widzieliśmy. Więc te przepowiednie sprawdzają się na bieżąco, natomiast ze względu na to, że na kanałach na TikToku, na YouTubie nie mogę mówić oficjalnie o polityce, więc mamy platformę społecznościową, w której to mogę mówić to, co myślę i to, co widzę na temat przyszłości świata. A ponieważ te wizje są zupełnie inne niż tak zwane stereotypowe myślenie religijno-polityczno-ekonomiczne ludzi, no to nic dziwnego, że te wizje zrozumieją osoby, które naprawdę są otwarte na to, że świat sprzed kowida dobiegł końca i że teraz, że będziemy żyli w czasach rozsypywania się wszystkiego, co znacie, włącznie z zamknięciem się systemu pieniądza, włącznie z tym, że będziecie żyli w rzeczywistości, w której się obudzicie i będziecie mieli zero na koncie i nie będą działały żadne karty kredytowe i skończy się system pieniądza. To dopiero przed nami, o tym mówię w najnowszym filmie. Tytuł tego filmu wyświetla się teraz, a za chwilę jak można wejść na naszą platformę i odsłuchać ten film, tak samo jak wiele, wiele innych filmów, które ostrzegały o tych czasach i cieszę się, że tyle przepowiedni się sprawdza. Zapraszam na nasze najnowsze filmy, zapraszam na to, aby być na naszej platformie społecznościowej, bo uprzedzeni o wydarzeniach, takie jak na przykład trzęsienie ziemi we Wrocławiu, będziecie mogli się do tego dostosować, czy choćby zrozumieć konflikty Iran, Izrael, NATO, Rosja i, i stworzyć sobie bezpieczeństwo nad własnymi rodzinami, nad własnym domem. Bo po to są te filmy i po to jest nasza platforma, aby Wam dać zrozumienie i przepustkę na czasy ostateczne. Bądźcie szczęśliwi, wszystkiego dobrego Wam życzę i zapraszam do oglądania filmu na naszej platformie app kropka aronplatforma kropka p l.
By osłuchać film, należy wejść na naszą stronę internetową, adres app kropka aron platforma kropka p l. Następnie zalogować się lub zarejestrować konto i opłacić abonament. I w tym momencie wejdą Państwo na naszą platformę społecznościową, wybrać sobie u góry zakładkę grupy lub na komputerze zakładkę grupy. W tym momencie w grupach będą filmy dla platformy. Wejść na zakładkę filmy dla platformy i tutaj wybrać opcję na przykład więcej lub zeskrolować na dół w dyskusjach i w zakładce więcej będą filmy i w ten sposób pierwszy film to będzie ten film o przepowiedniach. Myślę, że warto go słuchać, bo zawiera dużo przepowiedni, jeżeli chodzi o naszą przyszłość, która będzie zupełnie inna niż ludziom powiedziano.